Siemaneczko ludzie i zwierzęta oraz ty malutki hejterze, ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Jutro prawdopodobnie ostatni odcinek Konsultanta na kanale. I pomyślałem sobie, że w bardzo wyjątkowym miejscu przedostatniego konsultanta nagram. W łazience, gdzie jest świetne światło i świetny dźwięk. <clears throat> Czyli co, 1000 filmów, uda mi się zrobić 1000 filmów, jutro będzie specjalny dosyć odcinek, gdzie... A dobra, zobaczymy jak mi to wyjdzie. Chciałem jeszcze dwa tematy zmieścić w konsultancie i chyba w sumie mi się uda, jak mega łatwo wybić się na YouTubie na dzień dzisiejszy, bo wiadomo, że miesiąca na miesiąc, z roku na rok jest coraz gorzej i takie spoko sposoby to <laughs> jeden... Ale nie, serio, serio tak jest. Serio tak jest. Będziesz nagrywał Randonautikę, i będziesz ustawiał różne rzeczy, że coś tam jest, wklejał w kompie różne zjawy, duchy, czy nawet aktorów sobie ogarnął, żeby coś tam robili. To jest pierwsza sprawa, żeby właśnie to nagrywać, bo teraz to jest na topie, a druga sprawa, czekaj, właśnie, aha, a druga, właśnie to są dwie rzeczy, z których tak trochę się nabijam. Druga rzecz jest taka, że możesz nagrywać, jak wchodzisz do sklepu bez maseczki, kłócisz się z ochroniarzem, powołasz się na konstytucję i później policja przyjeżdża, policja spisuje was i finalnie będziesz mógł robić zakupy. Te filmy teraz podbijają internet. Prosta sprawa, bierzesz kamerę, idziesz do sklepu, kłócisz się z ochroniarzem, powołasz się na konstytucję i policja przyjeżdża, są dymy i tyle. A faktycznie tak to działa, bo zazwyczaj, nie wiem, 90% filmów, które obejrzałem, nad takim czymś polegają. Mają super wyświetlenia, w ogóle komentarze, bo ludzie są mega przeciwni maseczkom i tyle. A w sumie mnóstwo jest jeszcze tematów, o których dałbym radę. Pamiętam, jak nieraz nagrywałem konsultanta i totalnie nie wiedziałem, co powiedzieć. Były takie momenty, że ja tak włączyłem nagrywanie i totalnie była taka cisza. A teraz jakoś bym kilka rzeczy opowiedział. Na przykład bym opowiedział o tym, jak ostatnio wszedłem do McDonalda bez maseczki i kłóciłem się z panią. Jutro będzie dla mnie bardzo wyjątkowy konsultant. Powiem, będę mega szczery i to będzie takie podsumowanie 1000 moich filmów. To będzie najważniejszy konsultant z tych wszystkich, jakie nagrałem przez te lata. Dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro, jak zwykle o tej samej porze 18. Był z wami Aduś, trzymajcie się i cześć. Ty, ale serio, to jest najlepsze światło i najlepszy dźwięk.